Dzień dobry, dzień dobry. Witam was serdecznie. <laughs> Ale chodź tu. <laughs> Akurat chciałem go nagrać, to gdzieś tam idzie. O, tam się pobawił z pieskiem, bo tam idzie piesek taki mały. Pogonili troszkę. Myśmy tu przyjechali teraz. No bo potem idziemy w inne miejsce. A tu chodzimy często na spacery, zresztą jak wiecie. No i mam wózeczek. Chwytak oczywiście od Artura z Kaniowa. <laughs> Pozdro, pozdro Artur. Witam was serdecznie, witam. Idziemy tutaj ostatni raz. Znaczy może nie ostatni raz, ale ostatni raz na śmieciuchy w tym roku, przed zimą. Żeby tu jeszcze zobaczyć, jak to wszystko tu wygląda. Tam posprzątać jeszcze, jak coś tu będzie, bo oczywiście już tu sprzątałem, ale wiecie, już ostatni raz w tym roku, potem pójdziemy do lasów, oczywiście, bo tam jeszcze w lesie mam nieposprzątane. Jezioro mam posprzątane. Tu już będzie praktycznie wszystko posprzątane, bo tam już dalej też już wszystko posprzątałem. Także tu sobie zrobimy takie kółeczko. <laughs> Pospacerujemy, ale sobie polata. Także będzie fajnie. Myślę, że za dużo śmieci nie powinno być, bo oczywiście tu było posprzątane, no ale wiadomo, no zawsze się coś może trafić. No i tak sobie będziemy chodzić. Ja mam wózek, chwytak, żeby się nie schylać za bardzo. <laughs> Tu jest taki, o, taki nieprzemakalna, taka specjalna ta, bo tak to wózek to by był zaraz do wyrzucenia, ale tu mam już jedną buteleczkę jakąś. O, proszę. A ciężka? Bo tam chyba coś jest w środku. Idzie to wysypać? Patrzcie. Ziemia w środku jest. Może to tak. <laughs> Jedna. <clears throat> Wiecie co? Nie ma szans. Dobra. Musiałem się schylić, widzicie? <laughs> Do wózeczka. No tak to jest czasami. Dobra, nie będę musiał. Na plecach tego nie dźwigam, także, ale ja tu jeszcze coś widzę. Jeszcze tu jest, widzicie. Takie coś. Proszę. Taka butelka plastikowa. No i oczywiście, jakby nie patrzeć, małpeczka. No to jeszcze tu idziemy, bo <laughs> ja cię kręcę, no. Wziąłem jedną rzecz, a patrzcie, już jest ile tego. Pyk. No, widzę coś jeszcze, czy nie? A, tu jest jeszcze plastik. O. Co jest? O, tu jest jeszcze butla. No widzicie, wejdzie się człowiek w jedno miejsce i po prostu też oczywiście jest jakaś taka, nie wiem czy pełna, ale dobra, wózek mam to.
Ares! Tam to wyrzucę bliżej. <laughs> Się fajnie robi takim chwytakiem. Powiem wam. <laughs> No, nie? Dobra. Ciach. To co? Jakąś ziemię czy co tam jest? Bo tego nie było, dobra. No i pakujemy do wózeczka. A już na samym początku, patrzcie, już zaczynają się śmieci. No ale już przed zimą to będzie już naprawdę czysto. No tu dużo ludzi spaceruje. Wiecie, biega, trenuje. Inne rzeczy. No to potem sobie to poprawię. Jak sobie drugą rękawiczkę założę. No i nie ma. A w domu to sobie potem wszystko posegregujemy. Także no i powoli się zaczyna, widzicie. Jedno miejsce takie i już trochę śmieci wpadło. A tu, dobra, to już są drzewo. Okej, no idziemy w tamtym kierunku powoli. Tak, takie kółko sobie zrobimy i no to <laughs> zapraszam do oglądania. Nie zrobię długiego filmu, <laughs> nie martwcie się. Ares, chodź tu. Karteczka moja jeszcze wisi. <laughs> Będę musiał zmienić. A? Bo już jest trochę taka namoknięta. A pod karteczką. Dobrze, że tylko jedna buteleczka. Bo ostatnio ktoś mi tu na złość zrobił i cały wór śmieci mi tu przyniósł. O Boże, no ale tak czasami tak jest, no. <laughs> Wiecie, jak to jest. Pokazać, że coś człowiek robi, no to mu będą podrzucać albo nogi podkładać, albo podrzucać niektóre rzeczy. Dobra, idziemy dalej. <laughs> Ale czekać, ja muszę rękawiczkę schować. Idziemy tu. To może wam powiem zagadkę. <laughs> A nie. Moment. Musimy poczekać. Weźmiemy na pewno. To weźmiemy na pewno. To jest koreczek jeszcze. Koreczek. Aha. I musimy jeszcze to wziąć.
Tak nieść trochę, żeby więcej śmieci wlazło. <laughs> Ale ten wózek jest, powiem wam, <clears throat> pojemny. Jak dobrze się poukłada, poupycha, o, już widzicie, przeoczył. Człowiek musi mieć oczy dookoła głowy, żeby wszystko zauważyć. Tu też może nadepniemy. O, już się zbiera, widzicie? <laughs> Ale to już ostatni raz w tym roku tu idę, także potem będziemy lasy czyścić. O, widzę też jakiś papier, czy tam. Papierów nie zbieram, ale foliok jak będzie, to powiem wam zagadkę. No, wiem, czy prosta, czy nie. Taka z moich <laughs> dawnych lat. Powiem wam tak. Leci, leci, skrzydeł nie ma. Leci, leci, skrzydeł nie ma. Siada na ziemię, tyłka nie ma. <laughs> Co to jest? <laughs> No i tyle. No zobaczymy, czy odgadniecie. O, to weźmiemy. Patrzcie, jak się zbiera tego. O, jeszcze bym się przewrócił teraz. Idziemy tu. Co tu jest? Co tu jest? O, flaminguwa ukryta. <laughs> Pozdro, Artur. <laughs> Się kryje gdzieś pod liśćmi. <laughs> Dobra. To weźmiemy. To weźmiemy. Ale tu się ciężko chodzi jakoś dziwnie. No i tu jest jeszcze butla. Proszę. Ojej. Może już nie będzie ci co. Tam jest papier. To nie bierzemy. Muszę obserwować, czy nie idą jakieś spacerowicze z psami albo coś, bo wiecie. Muszę podjechać wózkiem. O. I ciach. Jak ładnie wszystko. Pięknie. Ja wiem, że śmieciuchy to są <laughs> śmieciuchy. Nikt nie chce patrzeć na śmieciuchy, bo to wiecie, nic nie jest fajnego, ale przekaz musi być. <laughs> Jakby nie patrzeć. Proszę mi nie śmiecić nigdzie. <laughs> Nie wolno, po prostu nie wolno. Idziemy dalej. Czy to musi tak zawsze gdzieś pod drzewem leżeć, czy jest takie niedostępne? Dobrze, że mam chwytak. <laughs> No, wylać resztki.
Do wózeczka. Powiem wam tak, że myślałem, że będzie mniej śmieci, a tu jednak coraz więcej się zbiera. Ciekawe, czy mi ten wózeczek starczy na te śmieciuchy. Ja nie wiem, tych flaszek, jakieś puszki. Po co to komu konserwa tu jest, powiedzcie. Pasztet z gęsiną. <laughs> No i co, zjadł sobie tam ćwiarteczkę, czy ile tam sobie wypił. I szczęśliwy człowiek, tak? Resztę wyrzucił. O Boże. No patrzcie, już się zbiera pomału. Dobra, idziemy dalej. Ares, chodź tu. No jak można wypić, wyrzucić po prostu. Bo to ciężkie jest przecież, no nie? Puste to jest takie ciężkie, że masakra. Nie da się nieść. O! <laughs> To są rowy. Dobra, czysto. Nie więcej, nie widzę nic. Dobra, idziemy dalej. <laughs> Ja cię kręcę. Powiem wam, jak tak dalej pójdzie, to ja nie wiem, czy mi tego wózka starczy. A ja mówię tak po spokojności sobie idę. Mówię, wezmę wózeczek. No i mówię, chyba starczy, tak? A tu co chwilę jakieś butelcyny. Co chwilę coś. A Boże. Naprawdę? Już niedawno tu byłem, sprzątałem wszystko. Trzeba zejść na dół do tego rowu. O, tu też było dużo kiedyś. Teraz już nie ma, ale musimy to wyrzucić. O, super. Rzucają wszędzie, gdzie popadnie te śmieci, naprawdę. Śledzie znowu. <laughs> Nie wiem, czy ja nie umiem sobie teraz przypomnieć, że ja kiedyś przyszłem sobie z puszką śledzi do lasu, czy do jakiegoś takiego miejsca zielonego. Otwarłem sobie, zjadłem, <laughs> popiłem sobie jakąś wódką czy piwem i to zostawiłem wszystko. No nie ma takiej opcji żadnej. Bo ja już rozumiem. Rozumiem to. Wypiją gdzieś w domu nie mogą, bo im kobieta nie pozwoli. To gdzieś tu piją, tak? Ale to? Chyba pozwala mi. Pozwalają mi jeść w domu, tak? O Boże, patrzcie. Ja to muszę teraz poukładać. Patrzcie, ile już tego jest.
Dobra. <laughs> Idziemy tam do góry. <laughs> No, może tam już mniej, mniej to jakoś to będzie, tak to powiem wam, że zobaczcie, jak jest rozbiera. Już nie wszystko filmuję oczywiście, ale patrzcie, ubiłem już to jak mogłem. Także jeszcze tylko ta końcówka mi została tutaj, żeby jakoś to powpychać. O, będzie ciężko. Będzie ciężko. Ale już przynajmniej będzie czysto. No nie, Aresku? Będzie czysto? No właśnie. I o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Żeby było czysto. Nie było zatrute te nasze środowisko. Idziemy do góry teraz zobaczyć, co tam jest grane. No widzicie? <laughs> Jest tego, co? <laughs> Masakra. Tak się idzie kawałek, po prostu idzie powolutku, sobie idzie spacerkiem i tyle śmieci można zebrać, tak? No, ale myślę, że teraz jest zima, przyjdzie to już tak nie będą śmiecić. A ja idę zobaczyć. Właśnie mnie to bardzo ciekawi. Ha, ile tu jeszcze luzu ma. Widzicie? No jeszcze trochę luzu ma to drzewko. To jest orzech. I tu jest jeszcze jedno takie drzewko. O. A tu już za dużo nie zostało. Ale jeszcze troszkę jest luzu. To tu wziąć piłkę jakąś, jakiś przecinak i to po prostu przepiłować tą oponę i tą i uwolnić te drzewa. No i tu jest jeszcze. O. Już ostatnio miałem wziąć i to zapomniałem o tym. <laughs> Co tu idę, to potem właśnie tak. Ale dobra, jak już będzie to wszystko posprzątane, to już teraz następnym razem przyjedziemy, będziemy robić, będziemy to jakoś próbować uwolnić te drzewa, tak? Od tych opon. A tu od razu buteleczkę sobie weźmiemy. R3. Dobra, do ręki jakoś wezmę. Bo nie, no tu przyszedłem zobaczyć te opony. Dobra, to może w tym roku jeszcze je uratujemy, tak? Te drzewko. <laughs> Ach, już jest tego full. Idziemy dalej. Tam już widzę puchę, znowu drugą puchę. A Boże. Zobaczcie, już ubijam jak mogę. Ubijam jak mogę. A to jest taki wielki wór. Muszę wam coś pokazać. Chodź, Ares. Zawsze wam, nie wiem, czy wam pokazywałem, panie, nie wiem, jak się do tego zabrać. Co tu właśnie z tym zrobić? Popatrzcie, ja wam tu mogę pokazać. Tu już się zaczyna śmieciowisko. Widzicie? Tu już się zaczyna. Tu. Patrzcie, ile tu jest szkieł.
Takie, widzicie, folioki, to wszystko spod tej ziemi tu wychodzi. Zobaczcie, ile tu tego jest. Patrzcie, buteleczki. Zobaczcie. Widzicie? I to wszystko jest tam na dole, patrzcie. Widzicie, pod tymi liśćmi, patrz, szkła, butelki. Patrzcie, ile tam tego jest, słoiki. Wszystko jest pod tą ziemią. A no, uwierzcie mi, że tego jest masa. Patrzcie. Gdzie to? Te szkła? To wszystko, patrzcie, ile to jest. I tu znowu jakieś stare śmieciowisko musi być, bo nie ma innej opcji. Tu są butelki. Patrzcie, jakie stare butelki. Takie, takie. A nie wiem. Po lekarstwach, po jakichś tych. Najgorzej <laughs> muszę stąd wyjść. Tu jest wszystko. I patrzcie, ile tego tu jest. To by trzeba było kiedyś posprzątać, tylko tak <laughs> nie umiem się do tego zabrać. Powiem wam, jeszcze mam to jedno nieposprzątane. Ach, jakoś by trzeba było tutaj to wziąć i zacząć powolutku zbierać, tak? Tu płyny jakieś, patrzcie. Stare. Tu datę tą. Zostań tam, ale zostań! Zostań! Nie idź! Zostań! Tu jest pełno szkieł, wiecie. Chodź tu! Nie chodź tam! Tam jest pełno szkieł. Chodź tu, chodź tu, chodź tu! Wariacie. Nie wolno, ale... Proszę. Takie. Po czym to jest? Taka butelka. Nie wiem, czy tu jest data. Zaraz sprawdzimy. Nie wiem, nie ma daty. Szkoda. Nie wiem, tu zaraz, no ale to jest też 80. lata. Tak mi się wydaje przynajmniej. No i to jest tutaj to wszystko zaśmiecone, tak, że to jest masakra. I to jest taki, patrzcie. Widzicie? To wszystko to tu jest jedno wielkie śmieciowisko. Ach, nie umiem się do tego zabrać. Powiem wam. A tu jest kopania, wyrywania z tej ziemi. To jest masakra, powiem wam. I tu chyba też jest. Chyba tu, ale tu jest chyba mniej już. No dobra, dzisiaj to zostawiamy, wiadomo. A kiedyś tu przyjdę. Nie wiem kiedy, ale będę próbował. No Ares tu chodzi, patrzcie, a patrzcie, jakie tu są szkła. Patrzcie, leżą, tak.
O Boże, dlatego nie chcę tutaj chodzić z Aresem, bo musiałbym go zapiąć. A tu jest pełno szkieł po prostu takich. Jakoś to próbować to zrobić, nie wiem jak. <laughs> Artura zaproszę jednego, drugiego na wiosnę, będziemy tu kopać <laughs> skarby z PRL-u. No dobra, idziemy dalej. Chodź tu, chodź, chodź szybko, chodź, chodź. <laughs> No to, a tam, nie, ptaszki jakieś. A tu często sarenki latają po tych polach. A tu jest ładnie, powiem wam. Tu jest ładnie. A on jak tu wychodzi zaraz szybko, żeby sprawdzić, czy sarenek nie ma. <laughs> I ogląda. Ale nie ma sarenek dzisiaj. Nie ma. Patrzcie, jak wygląda. Są sarenki, Ares? Są sarenki? Są? Nie ma sarenek. No nie ma. Zaraz by wyczuł. <laughs> Ale on nie goni zwierząt, nie, nic. Tylko pogląda. <laughs> No, idziemy. <clears throat> Powiem, idziemy jeszcze tam, zobaczyć tam, na dół, tam w kierunku samochodu. Powiem wam tak, że będę musiał chyba jeszcze raz tu przyjechać z wózkiem. Bo mam full po prostu. Potem wam pokażę. A jeszcze są śmieci. No po prostu no. Będę musiał to dozbierać jeszcze i to może wtedy dozbieramy, jak przyjdziemy po te opony tam, <clears throat> żeby uwolnić te drzewa, te orzechy, tak? To może tak to zrobimy. Ale nie obiecuję, nie wiem kiedy. <laughs> Chyba że śnieg spadnie, no to będzie już po zawodach. Dobra, idziemy dalej. Powiem wam już nie zbieram. Jeszcze pucha. Tam były puszki, flaski po drodze. Po prostu, o, jeszcze mi się wyciągnął ten mój chwytak. Już nie mam do czego tego brać po prostu i za dużo tego jest. No, przeliczyłem się. <laughs> Jak zwykle. Miał być ładny, znowu pucha. Porządny, miał być ładny, spokojny spacerek. A wyszło jak zawsze, tragedia. Tragicznie wyszło. Nie można iść normalnie, spokojnie na spacerek. Rzadkość to jest po prostu rzadkość, żeby mieć mało śmieciuchów. Ale myślę, że jeszcze raz przyjadę. Jakoś muszę to przesypać do worka, bo to mi się wysypie w samochodzie. Ajajajajaj. No, patrzcie, nawet tu wyszłem z samochodu, nie widziałem, że tu puszka leży. <laughs> Ale nie biorę. Następnym razem wszystko. No bo to jest śmieć. Wszystko, puszki, śmieci. Wszystko to, co tu leżało, to są śmieci, patrzcie. Pełny. Pełny. <laughs> Taki wielki wózek. Po prostu pełny.
I wiecie co, muszę jeszcze raz to obejść wszystko tutaj. Jeszcze raz to wszystko. Myślę, że jeszcze jeden wózek się nazbiera. Oby nie cały. Ech, jeszcze potem te drzewka pójdziemy uwolnić. Dobra, ściągam rękawiczkę. Teraz muszę to wyciągnąć. Jakoś związać do samochodu, przesypać albo coś, bo nie mogę tego wózka tak dać, bo mi wszystko się do samochodu. Do samochodu mi się wszystko <laughs> wysypie. <laughs> Będzie problem. Znaczy ja wiem, że mam brudno w tym samochodzie, to nie ma różnicy, czy mi się to wysypie, czy nie. No ale wiecie, tam jest i woda, i ten brud z tych butelek wychodzi z tą wodą, z tą gnojówą, to śmierdzące wszystko. Ja to w domu, wiecie, wysypię, posegreguję. Tak jak u mnie na odcinkach widzieliście. Posegreguję do odpowiednich pojemników, powkładam do koszy u mnie, moich prywatnych zresztą. No i wywiozę na PSZOK. No i resztę tam, wiecie, jak coś można sprzedać, to sobie to sprzedam. A, jestem niemiło zaskoczony dzisiaj, naprawdę. No niemiło, no tragedia, tragedia. No, myślałem, że wiecie, już tu posprzątałem, mówię, przejdę się teraz, taki lekki, spokojny spacerek zrobię i wyszło tragicznie. No tragicznie wyszło, tragicznie. Cały taki wózek. I jeszcze jeden na pewno nazbieram. Ale to znowu przyjdziemy sobie na spacerek. <laughs> Potem może za trzecim razem już przyjdziemy na spacerek tylko bez wózka. Jakąś reklamóweczkę taką małą wezmę sobie ze sobą. No wiecie, jakaś tam butelka czy coś to. Coś tam przygotowany. Praktycznie prawie zawsze jestem przygotowany, żeby coś tam mieć, no nie? Ale to takie pojedyncze śmieci to jest nic, ale to już jest dużo naprawdę. No i jeszcze jeden cały wózek będzie, tak myślę. No to do następnego, no subskrybujcie, <laughs> lajkujcie, komentujcie. <laughs> Wyszło jak wyszło, no. Pozdrowionka dla was wszystkich. Pa, pa, do następnego. No to dogryweczka. Patrzcie, pusty jest. Widzicie? Zobaczcie. Cały wór. O, cały wór jest praktycznie. Taki wielki. No i teraz mi się przynajmniej nie wysypie. Ja sobie tu jakoś tak ułożę, żeby to tu miało. Najpierw wózek muszę wsadzić. Dopiero potem to. Dobra, to jeszcze raz. Papa. <laughs>